Wspomniałem Państwu o kontrastach. I otóż mało kto zwraca uwagę na fakt, że Kraków leży w wyjątkowym zespole krajobrazowym. Bo proszę popatrzeć, tuż przy Wawelskim Wzgórzu zjawią się płaskie łąki. Proszę Państwa, to będzie rysunek bardzo szybki, w którym zjawią się trzciny, w którym zjawi się zarys tutaj lasu, który rośnie już za starym korytem Wisły i horyzont to jest miejsce, gdzie styka się niebo i ziemia. Niech Państwo zwrócą uwagę jeszcze na to, co ja tutaj w tej chwili rysuję. Jest to jedna z najstarszych formacji krajobrazowych, zwiewne chmury. A jeśli ktoś jest fachowcem, to wie, że to para wodna raz jako ciemne chmury, takie podbite fioletem, a kiedy indziej, gdy słońce zaświeci, proszę zwrócić uwagę, jak to zaczyna nabierać tutaj plastyki i jakie to zaczyna być piękne. A teraz, proszę Państwa, w czasie wiosny to któż nie przypomina sobie Polski? Tutaj zaczynają zjawiać się łachy kwitnących kaczeńców, które przychodzą tutaj w, na pierwszym planie w rośliny, które już widać jako rośliny pojedyncze, a niebo odbija się w tych wiślanych toniach, bo przecie jest to czas, gdy zawitała wiosna. I teraz tak, jeszcze tutaj powiem, że odrobinę popracujemy przy tych chmurach, które w Polsce dźwięczą w tym czasie śpiewem skowronków. Proszę popatrzeć. Na razie człowiek nie wypowiedział się tutaj, bo rosną większe drzewa na pierwszym planie. Bóg jeden wie, czy były to topole, czy jesiony, ale teraz tutaj wypada narysować Jakieś zielska, jakieś trzciny i to jasne niebo odbije się tutaj, więc będzie to wszystko wyglądało tak. Ale strażnikiem tego krajobrazu, mili moi, będzie to, co rysuję teraz na pierwszym planie. To jest jedyny ślad działalności człowieka w tym terenie. Ten obłok znajdzie odpowiednik tutaj, w roztopach Wisły i Rudawy. Ten ciemny las, ta smuga, to już las za starym korytem Wisły. Ale nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy do tego nie dodali symbolu wiosny i przedwiośnia, to znaczy zieleni. A przecież jeszcze tak niedawno to tutaj na tym stogu, który jest najbardziej monumentalną budowlą w tym płaskim krajobrazie, to na tym stogu był śnieg, a tafle lodu zjawiały się tuż obok. Taki charakterystyczny detal. To są trzciny, które rosły jeszcze w ubiegłym roku, a dzisiaj trwają, dając temu krajobrazowi piękno, nastrój i świadomość tego, że wnet będzie jeszcze cieplej, wnet będzie jeszcze ładniej. A teraz, proszę Państwa, taki maleńki eksperyment. Potrwa on ledwie półtorej minuty. Proszę zwrócić uwagę na ten rysunek wykończony. Widzimy pokryty śniegiem nasz stóg siana, bo już wtedy ludzie zaczęli wznosić takie właśnie budowle z suchych badyli, z siana. Było im potrzebne do tego, by na nich spać, by karmić nim bydło, by ocieplać swoje liche mieszkania. Zdarzało się i tak, że taki stóg przetrwał całą zimę. A więc na tym obrazku widzicie uszronione badyle, trzciny i wielką białą płaszczyznę. Właśnie rosną dwa drzewa, właśnie stoją dwa stogi następne. Bardzo często mówimy o kopicach siana. To właśnie to, proszę Państwa, pierwszy ślad bytności człowieka na ziemi matce, na tych podwawelskich terenach, bo wzgórze wawelskie wypiętrzało się pomiędzy płaskim terenem łąk świętego Sebastiana I bagien zwanych bagnami Żabiego Kruka. Dzisiejsze nazwy Plac na Stawach, Plac na Groblach dowodzą właśnie tego, że przy wypiętrzonych skałach istniał i płaski krajobraz. A teraz elektronika pozwala nam. Właśnie wrócę z zimy, z zimowego nastroju do wiosny. Spójrzcie, nasz stóg już nie jest biały, jest ciepły, lekko czerwonawy, a wokół niego właśnie te żółte, złote kaczeńce i błękitne niebo. A któż spojrzał w ten sposób na krajobraz wokół Krakowa, gdzie na dębnikach rósł wielki las? Po nim została dzisiaj tylko nazwa. Tu, gdzie powstał późniejszy Kazimierz i miasto żydowskie, były rozległe łąki, po których kroczyły bociany, i to dochodziło niemal do stóp Wawelu.